Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności z jakiego kawałka świata oglądacie i o której oglądacie. U mnie jest wieczór, witam się z Wami z Oklahomy, ósma wieczór. Kochani, miałam dzisiaj dzień pełen wrażeń. Poszłam z ataku paniki i histerii do fajnego dnia nad basenem, teraz do ogarniania dekoracji w domu. Byłam dzisiaj u dentysty, czego nienawidzę. Jeżeli jest coś, czego się w życiu boję, to jest to dentysta. Mam traumę po jednym dentyście i od tamtej pory mam okropne ataki paniki. Kiedyś miałam przerwę między zębami, której strasznie nienawidziłam i poszłam do dentysty. Pani dentystka doradziła mi takie wypełnienie, bonding, zamiast aparatu, na co ja się zgodziłam i nie powiem, byłam mega zadowolona, aczkolwiek po ponad dziesięciu latach to wypełnienie, ostatnio zauważyłam, ukruszyło mi się i delikatnie pękło. W zasadzie, gdybym nikomu nic nie powiedziała, to pewnie nikt by nawet nie zauważył, ale ja wiedziałam, że to pęknięcie tam jest i już miałam przed oczami po prostu największą szparę między zębami i te żarty, że o, można między zębami wrzucić złotówkę. No więc chcąc nie chcąc, dzisiaj poszłam do dentysty i oczywiście co gwiazda dostała ataku paniki. Mhm. I to taki konkretny atak paniki. Zaraz po tym, jak pani asystentka zrobiła wszystkie zdjęcia, x-raye, skany i zaczęła mi po prostu tłumaczyć, co jest nie tak z moimi zębami. Ubrała to tak drastycznie w słowa, że atak paniki. Zaczęłam płakać, zaczęłam histeryzować. Jak tylko usłyszałam treatment plan, no to już było z górki. Mój atak paniki był tak okropny, że musieli wywołać z poczekalni Muffina. Zaraz po nim przyszła pani dentystka i jeszcze dwie inne asystentki. Ja po prostu wyłaziłam z fotela, zrywałam te wszystkie ręczniczki z siebie, chciałam iść do domu. Trudno, niech się te zęby sypią, najwyżej będę nosić sztuczną szczękę, mam to gdzieś, ale nikt nie będzie mi nic <laughs> wiercił. Moje ataki paniki u dentysty są naprawdę okropne. W każdym bądź razie huh, udało się mnie uspokoić. Dostałam malutki zastrzyk, a później gaz rozweselający. Z tego, co opowiadał mi Muffin, to dostałam takiej głupawki. Chrumkałam, śmiałam się w głos, kiedy pani dentystka tutaj naprawiała ten bonding. Nawet zaczęłam gadać po polsku i ponoć posypały się nie najładniejsze słowa.
No. Trafiła mi się bardzo fajna dentystka, która przede wszystkim zrozumiała moje ataki paniki. Na pewno będę jej się trzymać, chociaż mam nadzieję, że nie prędko tam wrócę. Tak ściskałam rękę Muffina, że oczywiście co? Gwiazda straciła paznokieć. <laughs> ale, ale wracamy do tematu jesieni. Przytargałam dzisiaj pudło. Uuu! Przytargałam dzisiaj pudło z dekoracjami z tamtego roku i spróbuję znaleźć ten wieniec i zaczniemy go przerabiać. U mnie już jest wieczór, jest ciemno, ale jutro będę kończyć tego vloga. Wieniec skończony. Co myślicie? Mi się podoba. Fajnie wyglądają te trzy kremowe dynie. Mi się podoba efekt końcowy.
Fajnie, jesiennie, pomarańczowo, to jest to, co chciałam. Dzień dobry, wczoraj skończyłam wieniec i zasnęłam jak zabita, a dzisiaj od rana latam, bo Muffin mi zrobił niespodziankę i dowiedziałam się, że dzisiaj wieczorem wyjeżdżamy do Chicago na weekend. Miałam dzisiaj sobie na spokojnie przez cały dzień dekorować dom na jesień, no ale z taką niespodzianką to doszły mi inne plany, musiałam pójść na zakupy, zaplanować outfity, zrobić paznokcie. Poszłam do nowego salonu z polecenia kilku moich obserwatorek i jestem mega zadowolona. Nie chciałam przedłużać paznokci, chciałam po prostu zrobić akryl bądź żel na moich naturalnych paznokciach i pani spisała się na medal, bardzo mi się podobają. Jest okej. Ale teraz tak czy siak wróciłam do domu, biorę się za dekorowanie, sprzątanie, muszę się jeszcze spakować i dzisiaj w nocy wyjeżdżamy, czeka nas dziesięć godzin jazdy i chcę właśnie skończyć tego vloga z dekorowaniem domu, żebym mogła zacząć nagrywać vloga następnego, czyli podróże ze zwierzętami, bo zabieramy ze sobą nasz, o, nie mogę się wysłowić, nasz zwierzynik. Mówiłam wam wcześniej, że chciałabym znaleźć jakieś złote dynie do salonu, niestety nie udało się, ale w pudle z tamtego roku znalazłam srebrne dynie, które kupiłam i stwierdziłam, że no nie ma problemu, sobie je zrobię na złoto, więc kupiłam farby i zaraz je opitolimy na złoto.
Mam nadzieję, że te jesienne dekoracje Wam się podobają. Postawiłam też kilka dekoracji w kuchni. Tutaj właśnie mam taki obrazek. Pumpkin Spice Coffee Bar. Tutaj taką deseczkę pumpkinową postawiłam. No i oczywiście tutaj też pumpkiny. No więc kochani, to by było na tyle z jesiennych dekoracji. Muszę jeszcze dokupić troszeczkę dekoracji przed dom. Na pewno dokupię jakieś pomarańczowe i żółte kwiaty i na pewno na Halloween walnę jakąś sztuczną pajęczynę na drzwiach do garażu.
Chałupa udekorowana, posprzątana. Ja teraz idę przejrzeć moją garderobę, ponieważ muszę się spakować na wyjazd do Chicago. I muszę też spakować zwierzyniec, bo nasze zwierzaki podróżują z nami wszędzie. Przed nami dziesięć godzin jazdy, także kończę, idę wszystko przygotować i na pewno nagram Wam vloga o podróżowaniu ze zwierzyńcem. A tymczasem papa! Pa.